Klub Sportowy Polkowice się rozrasta. Dotychczas miał tylko sekcję piłki nożnej, teraz dołączyły kolejne: kickboksing, kolarstwo, tenis stołowy, nordic walking i motocross. Wszystkie te dyscypliny dotychczas funkcjonowały w ramach odrębnych klubów. Prezentacji nowych sekcji była poświęcona konferencja prasowa, która odbyła się w piątek na stadionie przy ulicy Kopalnianej. Wraz z prezesem KS-u Pawłem Wechtą uczestniczyły w niej osoby zarządzające nowymi sekcjami. W trakcie konferencji wszyscy podkreślali, że ze zmianami wiążą spore nadzieje. Prezes Wechta podkreślał, że jego zdaniem z utworzenia nowych sekcji w ramach Klubu Sportowego Polkowice wynikną same korzyści.
Uważam, że to jest dobre rozwiązanie, żeby pomóc mniejszym sekcjom, mniejszym stowarzyszeniom, które bardzo często musiały same jakby uporać się z problemami takiej działalności codziennej, tak? Czyli tu na przykładzie pana Słowińskiego, którego znam wiele lat, bo sam trenowałem tenisa stołowego, wiem, jak ciężko jest zarządzać jednoosobowo sekcją, tak? Gdzie pan Sławek musi być trenerem, lekarzem, kierowcą i pełni wszystkie funkcje. Teraz jako sekcja w klubie my przejmujemy bardzo dużo obowiązków, jeżeli chodzi o jakby tą pomoc taką merytoryczną, techniczną, księgową, prawną. To jest jakby jeden aspekt. Drugi aspekt, który jakby wyszedł troszkę później, to jest to, że w jedności siła, tak? Czyli my jako jedyna sekcja piłki nożnej mieliśmy mniejsze przełożenia, jeżeli chodzi o zdobycie jakby sponsora, partnera strategicznego, partnera tytularnego. Jeżeli naszych sekcji jest więcej, to automatycznie mamy większy dostęp do, no można tak powiedzieć, do środków jakby takich medialnych na zewnątrz. Nasi zawodnicy występują na arenach Polski, na arenach międzynarodowych. Także jesteśmy jakby lepszym partnerem dla potencjalnych sponsorów i to mówię zarówno pod kątem jakby sprzedaży ich marki i pod kątem takiej pomocy związanej z odpowiedzialnością biznesu, czyli żeby firmy chciały nam pomóc jako klubowi, który wychowuje, kształtuje pozytywne postawy u dzieci i młodzieży. I tutaj już mogę powiedzieć, że trwają rozmowy ze spółką KGHM Zanam, która już do tej pory nam bardzo dużo pomogła, i trwają rozmowy, żeby Żeby jakby umożliwić nam wyjście poza Polkowice.
Przekonani są o tym także przedstawiciele nowych sekcji, którzy podczas konferencji opowiadali o swoich dyscyplinach oraz sukcesach.
Ten pomysł, który powstał, myślę, że spowoduje, że ten rozwój tenisa stołowego będzie w dalszym ciągu utrzymany. Jest to dyscyplina, która nie jest drogą dyscypliną, natomiast no, mamy zawodniczki i z wysokiej półki, i te dzieci. Staramy się, żeby to wszystko pracowało na to, żeby w Polkowicach ten tenis stołowy był na tym poziomie co dotychczas.
Jedną z nowych sekcji jest kickboksing. Armia Polkowice swoją działalność rozpoczęła przed 3 laty. Jej zawodnicy mają na koncie wiele medali Mistrzostw Polski, a także sukcesy w Mistrzostwach Europy i Świata. Odnosili także znaczące osiągnięcia w Pucharze Świata. Ostatnim sukcesem Polkowiczan, którzy od początku września funkcjonują w ramach KS Polkowice, jest wicemistrzostwo świata wywalczone przez Kacpra Muszyńskiego, który we włoskiej miejscowości Rimini uległ tylko zawodnikowi z Rosji.
Mocno się przygotowywałem do tych zawodów, poświęciłem wiele, naprawdę wiele życia na to. No i niestety nie udało się przywieźć złota.
A co twoim zdaniem spowodowało to, że nie wygrałeś? Bo mówisz tak w takiej rozmowie, którą wcześniej przeprowadziliśmy, mówiłeś, że czujesz się troszkę oszukany.
Tak, no przede wszystkim zabrakło może trochę szczęścia, ale też sędziów po prostu. Nie dostawałem punktów, no nie będę się tłumaczył, przegrałem, tak, ale po prostu jest ten niedosyt.
Ale to mobilizuje cię pewnie do jeszcze cięższej pracy, żeby w przyszłości było lepiej.
Tak, ja chciałbym mieć rewanż z tym Rosjaninem, chciałbym mu pokazać, że ja jestem lepszym zawodnikiem od niego.
Fani sportów walki w Polkowicach będą mieli okazję zobaczyć zawodników armii w akcji już niedługo, bo w październiku odbędzie się gala sportów walki The Gladiators.
Wystawimy 8-9 walk. Skupiamy się na miejscowym klubie KS Polkowice, połączony teraz, jak wiemy, z Armią Polkowice. Wystawimy 6-7 zawodników miejscowych. Zaprosiliśmy jeszcze zawodników z okolicznych jakby miejscowości, klubów z Nowej Soli, z Głogowa, z Legnicy, z Jawora. Będzie tak, że w walce finałowej wystąpi Bartek Muszyński. Staramy się o to, żeby to była walka o międzynarodowy pas mistrza Polski. Mamy Kacpra Muszyńskiego, wicemistrza świata. Jest potężne wydarzenie. Teraz ciężko dla niego znaleźć przeciwnika, bo jednak w swojej wadze i formule no, nie ma w tym momencie w Polsce przeciwników. Też nie wiem, czy nie skończymy z przeciwnikiem zagranicznym. Co mogę powiedzieć jeszcze więcej?
Kiedy sprzedaż biletów ruszy, jakie będą ceny biletów, bo to jest to, co zawsze elektryzuje najbardziej też kibiców.
Od przyszłego tygodnia ruszamy na początku z kampanią informacyjną, promocyjną.
Lecimy z plakatami, z ulotkami, z billboardami. Zapraszamy osób z zakładów pracy. Dogrywamy szczegóły teraz z naszymi partnerami, sponsorami. Bilety będą od 20 zł do 100 zł, będą bilety VIP przy ringu z cateringiem.
Z kolei osoby zajmujące się nordic walking już wkrótce będą miały możliwość doskonalenia techniki pod okiem wyspecjalizowanych instruktorów.
Te osoby, które chodzą, zdobywają Mistrzostwa Świata, Europy, no to są najlepsi nauczyciele. Tak? Oni są instruktorami i przede wszystkim zawodnikami. I chcemy, żeby ci zawodnicy, ci instruktorzy prowadzili zajęcia w Polkowicach dla Polkowiczan. I pod kątem rekreacyjnym, o czym za chwilkę powie pan Adam, nasz instruktor jakby sekcji rekreacyjnej, i pod kątem już sportowym.
Pierwsze zajęcia Nordic Walking już dziś na stadionie lekkoatletycznym. Odbywać się będą do 15 listopada, od poniedziałku do piątku w godzinach 17:30-18:30.